Siema! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wgrać profesjonalnie swoje tekstur paki do Waszego Feathera. Feather Client jest to aplikacja, dzięki której możecie sobie grać rozbudowanego Minecrafta. No i dzisiaj sobie przechodzimy do naszej aplikacji. Teraz po prostu wyjdźmy z tego okienka i poszukajmy naszego tekstur paka, którego, którego byśmy chcieli wgrać. Mamy tutaj przykładowego tekstur paka. Yy, pobierzmy sobie go. Oczywiście kontynuuj pobieranie, klikamy tak. Dalej tutaj mamy pobieranie tej, yy, tej paczki. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Ok, paczka nam się tutaj pobrała w innym koncie. No i teraz mamy paczkę pobraną, ok. No i przechodzimy sobie do naszego Feather klienta, klikamy uruchom. Ok, w tym momencie jest pobieranie, no i przechodzimy sobie do naszego Minecrafta. Zaraz nam się odpali, chwileczkę poczekamy. Ok, Minecraft się odpala, jeden kropka osiemnaście kropka dwa. Mojang Studio, no i mamy całe menu Feathera. No i teraz sobie przechodzi, poczekamy, bo tutaj nam Nvidia y, nie pokazała ustawień. No i teraz klikamy sobie w ustawienia w prawym górnym rogu. Dalej przechodzimy sobie do paczki zasobów. No i tutaj macie swoje paczki. Klikamy otwórz folder. Ok, otworzył nam się folder i teraz tą paczkę, którą pobraliśmy, przenosimy sobie do naszego folderu. Ok, mamy już przeniesione. Klikamy sobie w Minecrafta. No i teraz przechodzimy tutaj do... No i teraz ta paczka nam się nie pokazała, ale my oczywiście wiemy, jak to naprawić i już Wam to pokazuję. Ok, przechodzimy sobie do folderu, klikamy prawym przyciskiem na tą paczkę, wypakuj tutaj. Teraz nam się wypakowuje oczywiście. Przechodzimy sobie do Minecrafta, no i zobaczcie, że nasza paczka jest już tutaj w tym folderze. Oczywiście klikamy tak. Mamy już tą paczkę tutaj z prawej strony. Klikamy gotowe. No i w tym momencie wszystko jest zrobione. Także dajcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby żaden poradnik Was nie ominął. I napiszcie w komentarzu, czy Wam się to udało. To jest naprawdę bardzo fajny tekstur pack, bardzo Wam polecam. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie. No i bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia.